Cześć. Dzisiaj to, co lubimy najbardziej, a więc mamy ciepło, wracamy do prób i pokazów. No i słuchajcie, pięciotonowa, pięć i pół tonowa ładowarka V siedemdziesiąt S. O co chodzi z tą maszyną? Ładowarka Yanmar V siedemdziesiąt to kinematyka Z. Czasem jest tak, że nie macie jak się ruszyć. Tam, gdzie mamy mało miejsca, czy to ładujemy wozidło, czy ładujemy wywrotkę, ta maszyna umożliwia nam pracę w bardzo ograniczonych przestrzeniach. Wyjątkowo przydatne to rozwiązanie jest wtedy, kiedy mam ograniczenie wysokości oraz wtedy, kiedy muszę zasypywać, e, wykopy. Bardzo sprytna, kompaktowa ładowarka. Tutaj widzimy, do czego przydaje się rekin, o ile podnosi nam wysokość wysypu. Do tego zobaczcie, co dodatkowo pozwala zrobić obracane ramię. Obrót ramienia pozwala mi przy zgarnianiu, przy równaniu wysunąć się troszeczkę. Zobaczcie, na co pozwala obrót wysięgnika. Automatem przy rozpychaniu odrzucam urobek na bok. Przednia oś jest sztywna, więc jeśli byłbym założył do tej maszyny system trzy D, ogromnie zwiększają mi się możliwości niwelacyjne.